Dzień dobry, Justyn Adamski. Zbliża się koniec roku, w związku z czym w wielu magazynach przeprowadza się inwentaryzację, czyli remanent. Otóż w programie WAPRO MAG są dwa tryby przeprowadzenia spisu z natury. Jeden jest bilans otwarcie, drugi remanent. Bilans otwarcia powoduje twarde usunięcie wszystkich dokumentów bezpowrotnie, wszystkich dokumentów, pozostawia tylko kartoteki i rozrachunki. Jedyna metoda, jaka jest przywrócenia tych dokumentów, to jest odtworzenie bilansu otwarcia. Dlatego też przed wykonaniem bilansu otwarcia i inwentaryzacji zaleca się bezwzględnie wykonanie archiwum bazy, po to, aby można było powtórzyć ten proces i wycofać się z pewnych podjętych decyzji. Inwentaryzacja natomiast pozostawia wszystkie kartoteki, rozrachunki i wszystkie dokumenty w naszej bazie, natomiast dokonuje tylko korekty stanu magazynowego oraz pozwala wydrukować remanent spisu z natury. Jak wiemy, na koniec roku jesteśmy zobowiązani do dokonania takiego remanentu. Nieważne, czy prowadzimy księgowość w księgach handlowych, czy w książce przychodów i rozchodów. Jakie są etapy wykonania inwentaryzacji? Pierwsza rzecz, bezwzględnie wykonanie archiwum. Zresztą program podczas procesu inwentaryzacji kilka razy upomni się o wykonanie archiwum. Drugi, kontrola i naprawa danych. Nie możemy przystępować do inwentaryzacji, jeżeli występują błędy w bazie, które powodują nieprawidłowy stan magazynu. W tym celu należy wybrać administrator, kontrola i naprawa. W pierwszej fazie wykonujemy kontrolę, jest to proces trochę szybszy. Drugi, jeżeli stwierdzimy jakieś błędy, wykonujemy kontrolę i naprawę. Jeżeli błędy są uporczywe, nie potrafimy sami tych błędów naprawić, należy bezwzględnie przed przystąpieniem do inwentaryzacji zlokalizować materiały, w jakich następuje rozjechanie się naszej bazy oraz zwrócić się do jakiejś firmy, która podejmie się naprawy takiego stanu. Bo jeżeli mamy te dwa etapy wykonane, możemy przystąpić do inwentaryzacji. Będę omawiał tylko inwentaryzację, ponieważ bilans otwarcia to jest tak jakby inna wersja remanentu. Możemy Proces inwentaryzacji następuje na poziomie magazynu. Inwentaryzacja dotyczy konkretnego magazynu lub części materiałów czy towarów znajdujących się w tym magazynie. Możemy wykonać inwentaryzację pełną, ale możemy też wykonać remanent cząstkowy. W tym celu tu w zakładce magazyn klikamy zezwalaj na remanent cząstkowy. Po wybraniu magazynu możemy przystąpić do sporządzenia inwentaryzacji. Powiedzmy, że spisuję sobie półbuty, asortyment któryś. Ten asortyment sobie zacznę spisywać. Zakończ. Proszę zobaczyć, że nie zablokował mi możliwości sprzedawania pozostałych. Program nie zablokował mi możliwości sprzedawania pozostałych towarów, które nie są na arkuszu spisowym. Mogę sobie sprzedawać inne towary, może firma cały czas działać. Jeszcze chciałem te półbuty. Proszę zobaczyć, że jest inny kolor. Czyli najpierw tamte wprowadzę. Teraz dodatkowo chciałbym te półbuty wprowadzić. Mam komunikat, że ten asortyment jest na remanencie. To mogę sprzedać tego towaru, który jest spisywany. Nie mogę ani zakupić, ani sprzedać. Taki sam komunikat pojawiłby się po stronie, jeżeli próbowałbym ten asortyment spisywany zakupić.
Mogę spisywać na kilku arkuszach. Możemy tak zorganizować pracę, że jedni spisują półbuty, inni spisują, powiedzmy, czapki, hełmy. Mogę mieć kilka arkuszów spisowych. Część osób spisuje ten materiał, a część ten drugi. No i poza tym mogę spisać pozostały materiał. Proszę zauważyć, że taki tryb pracy, kiedy zaznaczone jest tutaj zeruj stan po, taki tryb pracy powoduje, że spisujący muszą wpisać rzeczywistą ilość, ponieważ ilość po jest zerowa. Jeżeli ktoś chce przeprowadzić szybko remanent i jest pewny stanów magazynowych, może nie zerować tej kolumny i wtedy ilość, jaka jest na magazynie, będzie też jednocześnie ilością. Może ja sobie usunę tych kilka pozycji, żeby jeszcze mieć możliwość wprowadzenia. Zrobię usuń i zrobię zakończ. Jeszcze dodam jeden arkusz spisowy, kiedy tę resztę tych towarów, ale wyłączę sobie. Proszę zobaczyć, że teraz mam taką sytuację, kiedy stan przed i po jest taki sam. Jeżeli ktoś chce w takim trybie pracować, to może tylko kliknąć, powiedzmy, w niektóre pozycje i wstawić nadwyżki i bądź niedobory. Tu jest, powiedzmy, jeden wykazany, jeden na stanie, ale my stwierdziliśmy, że tam jest 0 po. Tu jest, proszę zobaczyć, wyzerowałem tą ilość i mam niedobór. I teraz mogę zatwierdzić mogę spisywać te wszystkie towary.
Wrócę jeszcze do tego pierwszego arkusza, bo mogę oczywiście tu wprowadzać. Może to być jakaś grupa osób, która spisuje część materiałów i każda z nich stworzy własny arkusz spisowy z natury. Proszę zobaczyć, tu jeszcze jedna jest charakterystyczna rzecz, że my wprowadzając stan po, podajemy stan po, powiedzmy 201 sztuk, będzie nadwyżka. My ten sam artykuł mamy rozbity na dostawy i ceny. Proszę zobaczyć, tu jest cena 280 zł, a tu jest cena 270. Mamy rozbite. Jeżeli natomiast, powiedzmy, ja wezmę ten artykuł 42, mamy cenę 250, 270, ale chcielibyśmy, po prostu ustalimy, że mamy 800 sztuk tego asortymentu. Nie chcielibyśmy ręcznie rozbijać na poszczególne dostawy i ceny, to wtedy możemy tu kliknąć na dole ilość grupowa artykułu. I wtedy on tu pokazuje nam, że zliczył tego artykułu w tych wszystkich dostawach 831 pozycji, a my dajemy 900. I teraz według metody FIFO tą nadwyżkę, która wyjdzie w tej chwili 69 sztuk, program rozłoży według metody FIFO. Mamy bardziej prostą metodę. No możemy też, jeżeli wiemy, który towar w jakiej cenie jest z tego asortymentu, możemy spisywać według cen. Na koniec robimy zakończ. Możemy też każdy ten arkusz spisać z natury, zrobić wydruk inwentaryzacyjny. Tu w opcjach w edycji wariantu mamy możliwość wybrania wszystkich pozycji zmienionych, tylko tych pozycji, w których nastąpiła zmiana. Możemy sobie wydrukować zwiększenia, a więc tak zwane nadwyżki. Zwiększenia to chyba niedobory, nie w tym i niedobory i zmniejszenia. Możemy tu sterować tymi. Brak danych do podglądu. Te chyba zmniejszenia dałem w innym arkuszu. Możemy też połączyć te arkusze.
Prawy klawisz i tylko połącz. Czyli możemy przed ostatecznym zatwierdzeniem tego arkusza, tych arkuszy, możemy wykonać operację tylko połącz. Jak wejdziemy, to będziemy mieli cały asortyment, który tu jest. I oczywiście tu już wybierając wydruki, możemy wykonać te wszystkie operacje, na przykład za zmniejszenie. Tam, gdzie nastąpiło zmniejszenie. O, nie ma. Tu musimy jakieś zmniejszenie zrobić asortymentu w tych półbutach. 400, damy 350, że spisano, czyli są niedobory. Wydruki. Ja tam mam ustawione, że zmniejszenia. I proszę zobaczyć, że mam tylko wydrukowane te pozycje, na których nastąpiło zmniejszenie stanu, czyli tak zwane niedobory. Jeżeli mam cały arkusz dokończony, całą inwentaryzację, przed zatwierdzeniem polecałbym sprawdzenie nadwyżki i niedobory, uzgodnienie, czy tak jest. Klikamy, żeby połączył i zatwierdził. Już w tym momencie nie będziemy mogli już wykonać żadnych poprawek. No oczywiście proponuje mi zrobienie archiwum. Załóżmy, że to archiwum ja zrobiłem. Połącz i zatwierdź. Aha, ja czy jeszcze zakończ. Dobra. Tak. Proszę zobaczyć, że w dokumentach magazynowych to na dole, gdzie są remanenty, pojawił mi się nowy remanent i mogę też dokonać wydruków według tych kryteriów zwiększenia, zmniejszenia stanów magazynowych. Dziękuję za uwagę.